Marcin Majerkiewicz został uznany za winnego zamordowania swojego współlokatora, 67-letniego Stuarta Everetta oraz poćwiartowania jego ciała na 27 części. Zbrodnia miała miejsce w ich wspólnym domu w Manchesterze pod koniec marca 2024 roku. Po zabójstwie Majerkiewicz próbował ukryć swoją zbrodnię, wysyłając wiadomości z telefonu ofiary do jej rodziny, a nawet wysyłając kartki urodzinowe, aby sprawić wrażenie, że Everett nadal żyje. 4 kwietnia 2024 roku makabrycznego odkrycia dokonał przerażony przechodzeń. Odnalazł pierwsze fragmenty ciała. Szczątki Everetta zostały znalezione w różnych miejscach w okolicach Manchesteru. Tułów i uda owinięte w folię spożywczą, ważące około 12 kilo, zostały znalezione w bunkrze w rezerwacie przyrody Kersal Dale w Salford. Policja zidentyfikowała Majerkiewicza jako sprawcę dzięki nagraniom z kamer monitoringu oraz badaniom kryminalistycznym. Na nagraniach widzimy, jak mężczyzna udaje się w różne miejsca z torbami, w których właśnie znajdowały się szczątki. Policja przeanalizowała ruchy Majerkiewicza w dniach po zabójstwie i znalazła kolejne 26 fragmentów ciała w czterech różnych lokalizacjach. Do tej pory odnaleziono jednak zaledwie około 1/3 szczątków pana Everetta. Reszta najprawdopodobniej została pochłonięta przez naturę. Czaszka ofiary została rozbita na kilka fragmentów, a jego twarz oderwana i wyrzucona osobno. Do przecięcia kości mężczyzna użył piły do metalu, innego ostrego przedmiotu użył natomiast do przecięcia tkanek miękkich.